Cześć! Dostałem propozycję nie do odrzucenia od jednego z youtuberów, od Dioraka. No i z niej skorzystałem, więc przyszła do mnie dzisiaj ta paka. Dowalona, więc robimy unboxing, kurwa! Tu, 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 nożykiem. Tu, tu. Zajebiście. O, o, o. Co to jest? Czy sprzedawca dobrze zabezpieczył towar? Czy wszystko ze sprzętu? O kurde, jest okej. A! Matko Bosko. Dobra. Paczka jest trochę mokra. A, ale... O, to już będę bił kuriera. Heh, zabawne. Mamy tutaj trzy, trzy paczuszki. Okej. A! Nie ma co, nie żałował folii. A. Dobrze, będzie do wysyłania moich paczek. Delikatnie teraz. Kto wie, może obudowy są w idealnym stanie i taka rysa mogłaby godzić bezpośrednio w moje serce. Nie, nie jest idealny. Ale też nie jest zły, powiem wam szczerze. Unitra. Troszkę rysek, ale powiem szczerze, ogółem miód. Bardzo już mi się podoba. To oczywiście można jakimś czarnym markerem. Na dniach będę trenował malowanie sprayem górnej blachy. Mam piaskarkę już do dyspozycji. Czy tam urządzenie do piaskowania. Dobra, następny nasz element. Dobra, po spodzie mogę przejechać, może nie będzie się nikt gniewał. O panie, to chyba jakiś tuner będzie. No oczywiście, że tuner. Oj, zajebista sprawa, patrzcie. Skala kończy się na sto sześć F M, czyli to jest nowożytny sprzęt. Mini stereo. Oczywiście wychodzi na to, że jest skądś importowany. Pewnie od naszych germańskich oprawców. Więc fajnie, coraz lepiej.
Trochę za mocno. A! O, ty jego. Fajny sprzęt. No i mamy do zestawu magnetofon. I klasycznie, jeżeli ktoś ma C D do tego kompletu, proszę o kontakt. Chętnie kupię. Oczywiście nie za miliony, nie, nie jestem przecież bogolem. Więc taki szybki unboxing. I tak to się prezentuje w całej okazałości, więc bardzo dziękuję. Niedługo się bierzemy za taki refresh, kompakt jak najbardziej, by ładnie uozdobił to, ewentualnie oryginalny odtwarzacz płyt gramofonowych, już by było naprawdę mniami. Dobrego weekendu wszystkim życzę. No i oczywiście w tym modelu wyjątkowo zależy mi na tym F M-ie. O kurde, ale brudasek. No, żeby było, bo będzie <laughs> naprawdę prawilnie. Ja. Co za sprzęt. Co za sprzęt. Jo! Jeżeli film Ci się podobał, jeżeli masz ochotę obejrzeć całą renowację tej wieży, zostaw łapę w górę, daj subika. Kto wie, może kiedyś YouTube będzie sponsorował zakup nowych sprzętów. A może to się tak rozwinie, że otworzę Mazowieckie Muzeum Unitry i będę mógł Was wszystkich zaprosić na oględziny, rozmowy przy herbatce i odsłuchiwanie naszych sprzętów, które grają wiemy jak, ale to nasze.
It's a good show.
Ale słońce krzyk.